Cichnie zmrok nad światem zmęczonym, wiatru szept ucisza się sam. Już Adwentu płomień zielony budzi serca, co czekają tam. Oto Pan blisko jest, niesie pokój w każdy dzień, a wśród ciemności jaśnieje znak. Światło, co prowadzi nas. Przyjdź, o Jezu, w nasze domy, rozpal w sercach ciepły blask. Niech nadzieja wśród